Z jakim numerem na koszulce Robert Lewandowski zaczął przygodę w Borussii Dortmund? Patryk.
Z siódemką.
Dobrze.
Dobrze, dobrze, no.
Kto był mistrzem Polski w 2021 roku? Igor.
Legia Warszawa.
Dobrze. Ile sezonów w Romie spędził Francesco Totti? Francesco.
Ło! Trudne strasznie pytanie, bo to są ogromne liczby.
No, już cała kariera.
Igor.
21?
25.
A też miałem mówić 21.
Dużo. No, dużo, dużo.
Oj.
Ile punktów Legia Warszawa zdobyła w fazie grupowej Ligi Mistrzów w 2016-17?
4.
Dobrze.
Skurczybyk.
Bania!
Skurczybyk.
Boom!
W życiu bym nie wiedział.
No ja wiedziałem, jeden remis i z Realem remis i 3 punkty ze Sportingiem.
A może.
No.
I blama z Borussii, no!
<laughs> 8, 4, 6, 1, kurwa.
No, Cieśniak, co nam wyprawią.